Cześć kochani, z tej strony Sylwia Shiny Syl, miło mi Was gościć ponownie, a jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam od razu do subskrypcji, wtedy będziecie mieć powiadomienia o nowych filmach. Stoję na tle szafy, czyli będzie coś związanego z ciuchami, coś co w sumie lubicie, haul, mierzymy i oceny Cyryla. Jeśli faktycznie to lubicie, dajcie łapkę w górę, to wtedy będę mieć pewność, chociaż po cichu wiem, że to lubicie, bo zawsze czekacie na te filmy. Nie będzie to tak jak zwykle. Hm. Co to znowu wykminiłam? Słuchajcie, zgadałam się z moją kumpelą z Warszawy, z ashplumplum i stwierdziłyśmy, że z nowej kolekcji Zary zrobimy sobie nawzajem zakupy. Ustaliłyśmy kwotę, Asia przygotowała coś dla mnie, paczka stoi tutaj, ja wybrałam dla niej i też już wiem, że do niej dotarła. No i co? Będziemy to wszystko otwierać, razem mierzyć, ale jeszcze zanim to zrobimy, to mam krótki filmik od Asi specjalnie dla Was. Patrzcie.
Cześć, witajcie na kanale <laughs> Sylwii. Wpadłam tutaj gościnnie na chwilę, żeby opowiedzieć, czym się kierowałam przy wyborze rzeczy, które za chwilę zobaczycie. Ja troszeczkę poszalałam. Jakoś ostatnio miałam sama fazę na kolory oraz garnitury total looki, także za chwilę będziecie mogli zobaczyć lekkie szaleństwa. Nie chcę Wam zdradzać do końca, ale muszę wspomnieć, że ten liliowy jest ostatnio jakimś moim faworytem, też, więc dlatego byłam bardzo ciekawa, jak będzie leżał na Sylwii. Dodatkowo jak zobaczyłam te buty w groszki, to stwierdziłam, że to jest sto procent Sylwia. Mam nadzieję, że tak będzie, a się nie okaże na odwrót. Wybrałam też buty, które mi się bardzo podobają i mam nadzieję, że Sylwii przypadną do gustu, ale to Wam nie będę e, opowiadać, jak one wyglądają. Są bardzo minimalistyczne. Dodatkowo widziałam, że w trendach są takie kamizelki sweterkowe. Sama czegoś takiego szukałam i tutaj mi się spodobał wzór, więc po prostu postawiłam na rzeczy bardzo w trendach, które jestem ciekawa, jak będą wyglądały na Sylwii. Wydaje mi się, że są fajne do jej sylwetki, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i ja zapraszam Was do oglądania kolejnej części.
Jest ciężka. Jest tu napisane ile kilo. Ile kilo dóbr mi tu Asia przysłała.
sześćdziesiąt.
Kurde, nie ma, ale no musicie mi uwierzyć na słowo, że swoje to waży. Bardzo szybko przyszła ta paczka. Dosłownie w jeden dzień. Ja byłam zaskoczona. Asia mi napisała, że zamówiła i dosłownie na drugi dzień kurier już był z rozerwaną paczką, ale co tam, przez taką dziurę to raczej by nic nie wypadło. Ale przez tą dziurę widziałam, że jest tam coś fioletowego. Więc i ogólnie jaram się, bo nic nie mam fioletowego.
To, a to był kiedyś twój ulubiony kolor w ogóle.
Bez kitu fioletowy to był mój ulubiony, a teraz nic nie mam, no ale właśnie może Asia zadba, że będę coś miała. Najpierw będę wyciągać każdą z rzeczy, a potem dopiero mierzyć. Będzie mniejsze zamieszanie. <laughs> No nie wierzę.
Ja, ja teraz nie jestem pewna, czy ja tej samej nie wzięłam dla Asi, ale miałam to w koszyku i nie wiem, czy wyrzuciłam, czy nie, bez beki, ale...
No mówiłaś, że macie podobny gust w końcu.
Tak! Jak się zgadywałyśmy na Insta co do tej całej akcji, to pisałyśmy, ale będzie beka, jak sobie zamawiamy to samo. I powiem wam, że z tą torebką miałam jeden problem, bo jak ją wsadzałam do koszyka, to mi wyskakiwał taki dziwny alert, wybierz rozmiar. I ja tam klikałam i chyba, chyba finalnie jej nie wzięłam. Kurde, ale skleroza, co? No nic, musicie koniecznie zajrzeć do, na kanał do Asi i sprawdzić, czy ja wzięłam jej tę torebkę, czy nie. Przyszła z klipsem? Czajcie to?
A my jesteśmy w stanie to sami zdjąć? Jesteśmy.
Nie.
No przecinasz.
Nie, coś takiego to chyba trzeba jakąś piłą. Nie, chyba to nie jest łatwe to zdjąć. <laughs> Jaka beka! Ej, czajcie to w ogóle zamówienie internetowe z klipsem? Asia, czy ty opłaciłaś te ciuchy, czy zaraz <laughs> przyjdzie do mnie jakiś, kurde, nie wiem, Zara Policeman? Nie no. <laughs> Nie mogę z beki. Jeszcze czegoś takiego to nie było.
Sama mówiłaś, że przyszło szybko, nie było czasu zdjąć.
Ale wiesz co? Ja się nie dziwię, że oni przyczepili ten klips, bo ta torebka jest droga, bo ona kosztuje trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jest śliczna, bo jest skórzana i...
A, a może to jest jakiś znak, że ją trzeba będzie oddać? Spokojnie, spokojnie, oceny za chwilę.
No nie no, torebkę to już mierzę teraz, no bo to bez przesady, nie?
No dobrze.
Nie, nie róbmy, <laughs> nie róbmy sobie tu jaj. Nie, ale co, ja mam pójść z paragonem internetowym i powiedzieć, że mi przyszło? A jak oni powiedzą, że pani to wzięła właśnie ze sklepu?
No
Ej, dajcie znać, czy wy kiedyś mieliście coś takiego.
Syl. Syl, mamy dowód, nagrywamy live filmik. Masz wszystko na nagraniu.
Boże, no, zawsze się cieszę, że jesteś ze mną, bo ja bym chyba zginęła. Ale słuchajcie, dajcie znać, czy wam się kiedyś coś takiego zdarzyło i czy faktycznie to łatwo przeciąć, czy jesteśmy skazani na to, żeby iść do Zary i po prostu palić głupa i pokazywać film na dowód, że nie jesteśmy złodziejami. No, torebka jest genialna, no ja jestem nią zachwycona, Cyryl, co ty sądzisz?
Bardzo mi się podoba, ale wydaje mi się, że ten bryloczek to jest znaczek, żeby ją oddać. Chociaż z drugiej strony, jak kradną rowery, które są przypięte grubymi łańcuchami.
No, mi ukradli kiedyś rower. Ja byłam na angielskim i kurczę, wychodzę i nie mam czym wrócić, ale wiecie, tak stanęłam jak wryta. Czy ja na bank przyjechałam rowerem? No na bank, no i już nie wróciłam nim.
Tak, tak to jest z tym angielskim.
W ogóle zarąbista jest, że jest dwustronna.
Wracając do tej torebki, tak już bez beki, mega mi się podoba.
Chociaż ja bym chyba wolała, żeby ona w całości była taka. Ale to już by wtedy w ogóle wyglądała jak model Bottegi. Ja wam wkleję, jak wygląda.
Bardzo mi się podoba ta torebka. Wygląda drogo.
Ożeń się z nią. No jest droga. trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet.
Także Asia torebka dziesięć na dziesięć, tylko ten klips mi się nie do końca podoba.
Taka wiesz, Aśka, mało używalna ta torebka.
O ja, Asia poszła w kolor. Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych taka marynara. Więc zaraz wam pokażę, jak w niej wyglądam. O, czuję, że ma poduchy na ramionach. Super. <laughs> Ona wie, że ja uwielbiam marynary. Ona mnie zna. O, przy okazji taka rada. Jeśli kupujecie marynary czy płaszcze, pamiętajcie, żeby sobie rozciąć te nitki. To jest takie zabezpieczenie, żeby to się nie rozwalało w transporcie, ale już potem w użytkowaniu to nie wygląda dobrze. To trzeba rozciąć. I ta kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć. Drogo. Chociaż ta, to co do tej, to powiem Wam, że nie jestem do końca przekonana, bo wolę dwurzędowe. Ale zobaczymy, jak będzie leżeć na mnie. Nie zapeszam. Okej. Ona mi po prostu kupiła garnitury. To jednak może jestem przekonana co do tych dwóch guzików. No czad! Ja uwielbiam spodnie z wysokim stanem. No zaraz się przekonamy, jak to będzie wyglądało. W ogóle, znaczy fakt, że za takie dwa garnitury to się wyda kupę kasy, ale jak się już ma dwa, to można je nosić na tyle sposobów, bo można miksować między sobą.
Czyli razem ma się cztery.
W ogóle teraz takie bezrękawniki są modne. Na Asię to można liczyć zawsze. I są buty. Niski obcas, tak jak lubię. I jeszcze na, na dodatek ten obcas łączy w sobie materiał i metal. sto trzydzieści dziewięć złotych. Wystrzałowe są, powiem Wam. Ogólnie fajnie będzie, jak napiszecie w komentarzach, co Wam się z tych rzeczy spodobało. Bo jestem ciekawa Waszych wrażeń. Zobaczcie, jakie te buty mają ciekawy obcas.
Wow.
Przecież to jest sztos. Jestem ciekawa, czy w takich klapkach się wygodnie chodzi.
No, wygląda na stabilne podparcie.
Okej, to próbujemy. Jak zapowiadałam, tak zrobiłam. Zaczęłam od butów i te kropeczkowe bardzo wygodne. Znaczy zresztą tak niski obcas nie może nie być wygodny. Bardzo mi się podobają i uważam, że właśnie fajnie będą wyglądać do prostych stylizacji. No bo jako, że mają kokardę i wzór, no to już żeby nie przeginać. Jestem ciekawa, Cyrylu, mój wierny padawanie, co ty sądzisz w ogóle o czymś takim?
To mi się kojarzy z francuską babką, która cały czas chodzi z wogiem pod ręką i całymi dniami przesiaduje w kawiarni i pije taką małą kawkę i je croissant.
O, ja aż się wzruszyłam. Cyryl, czy to znaczy, że ja mogę się w tych butach opychać bagietkami?
Okej, Asia, jeden zero dla ciebie.
Zobaczymy, co dalej. Buty numer dwa, które jeszcze bardziej mi się podobają niż te pierwsze. W ogóle super pasują do tego swetra. Ideolo. Czyli tak bym sobie mogła wyjść, gdyby nie to, że dzisiaj są dwa stopnie. Jolo. <laughs> Sama bym ich nie zamówiła, serio. Nie zwróciłabym na nie uwagi. I dlatego takie challenge są super, bo dzięki Asi odkryłam Że ja je chcę.
Takie klapki ortopedyczne bardziej.
No bo taka jest teraz moda, wiesz, ortopedyzm rules. Po domu chodzę w Birkenstockach, a na dworze będę chodzić w jeszcze większych ortopedziorach.
Buty dla ludzi z płaskostopiem.
<laughs> No.
Nie wiem, jakaś taka moda szpitalna? Bardzo mi się nie podobają.
Ja, ja bym chciała, żeby pielęgniary w takich chodziły. Y, nie podobają?
No nie.
Nie? A przecież jeszcze przed chwilą mówiłeś, że fajny obcas, ciekawe, coś tam.
Nie. Ale zanim je założyłaś.
Czyli to moje stopy je zepsuły? Asia, no po, poza kamerą pogadamy ze sobą.
Dwa.
Może tam nam się uda jakoś dogadać.
No słuchaj, jestem, ciek- jestem ciekaw, jakie zdanie mają twoi widzowie i widzowie Asi.
Jesteśmy... Tak, właśnie. Help. Bo trochę by było roboty z tym całym oddawaniem. Odsyłanki, stranki, coś tam. Wygodniej by było je zostawić. Bo właśnie chyba ja nie będę tego nosić w ogóle.
A ty to tak będziesz nosić na golasa?
<laughs> Bo mi się to nie podoba akurat. Moim skromnym zdaniem.
To sobie możemy, słuchaj, przybić pionę.
O! Co, ja to powiem, co ty byś pewnie powiedział. Że to zakrywa mój największy atut, czyli talię. I ja chyba trochę w tym wyglądam jak pani Kołek.
Mhm. Natomiast sam ten sweterek nie ma chyba żadnego absolutnie atutu. To mi się kojarzy z jakimś takim starym angielskim, jak było to, co ludzie powiedzą. Tam był ten Onslow, powolniak. On chodził zawsze w takich brzydkich swetrach.
Nie. Cyryl, on chodził w takich proszkowanych y, tych, bezrękawnikach z bronkiem. No nie, no. To nie jest po prostu...
Znaczy, to jest też chyba bardzo za duże na ciebie.
No, ale to jest w ogóle S K.
Czekaj, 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 Shiny Syl. Ja teraz skorzystam z twojej rady i ci pomogę. Otwórz szafę, wyjmij pasek.
To jest S.
Sleeping, I don't care, yeah.
To zobaczymy.
Uratował.
Tak?
No, wygląda ciekawie, ale jednak trochę, trochę też nie wygląda.
Ale ja bym tego nie nosiła. Ja tego nie czuję po prostu, wiesz?
No nie, nie, nie nosiłabyś. Mhm. Nie, to jest takie trochę jak na bal przebierańców.
Tak. <laughs> Ale za co przebranie?
<laughs> Nie wiem, za śmietnik. <laughs> Nie wiem.
Ja mam taki komunikat, że jak pary na siebie mówią tak słodko, kurczaczku, dziubalku, coś tam, to ty byś na mnie mógł mówić w tym mój krokusiku.
Masz to jak w banku. Ale teraz uważaj, krokusiku, bo szykuje się całe pole komplementów.
Tak?
Wyglądasz w tym po prostu jak z żurnala.
Wiesz, przepra- przepraszam, Cyryl, ja ci przerwę, a wiecie, jaki jest problem z Cyrylem? Że on ma taką minę, że ty nigdy nie wiesz, czy będzie dobrze, czy źle. Ja byłam pewna, że ty powiesz, będzie...
Na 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 coś tam, poker face.
Bez hitu, wczoraj oglądaliśmy ten film z Lady Gagą. Spoko jest.
Syl, no to jest, to jest stylowa jedenaście na dziesięć. Zarąbista. Ty,
A minę miał, jakby to było po prostu do wyrzucenia przez okno.
jak ty byś szła w tym ulicą, to wszyscy tylko
Byś się zakochał we mnie drugi raz?
Na prawo i w lewo. Może i nawet trzeci.
O! To jest w ogóle ten wysoki stan. To jest po prostu złoto.
Mhm. To jest w ogóle bardzo wysoki standard też.
Mi się on tak podoba, ten garnitur.
Mega.
Ale zobacz, na przykład ludzie czasami mają problem, co ubrać na jakieś komunie, takie okazje, że wcale nie trzeba jakichś sukienuń, tylko właśnie można jasny garnitur.
Kurde, ten garnitur jest na wszystko.
Mogę w nim spać?
Komunia, chrzciny, stypa, wesele, wszystko.
Ogólnie mi się ostatnio schudło. Co?
No widzę, że ten jest mega za duży.
Nie no, to jest taki niby oversize'owy, ale no...
Albo jesteś za krótka.
Ale w talii nie powinien... Za krótka, ja ci nie powiem, co ty masz za krótko. To jest luźne, bo to są spodnie typu palazzo, rozszerzane. Ale w talii powinny być takie. Więc może dzisiaj jest czas na cheat day, żebym ja do tych spodni trochę sobie dotyła. Bo ja zawsze miałam M-kę, a teraz kurczę patrzę, że naprawdę one wiszą.
A co to jest M K, tak?
No, no i minimalnie krótsze powinny być.
Znaczy to mi się kojarzy z takim...
Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a ten trzeci co był głupi poszedł do... To było łączności. Ti ta ta ti ti ta ta ti ta ta ti ti ta ta, a ten trzeci co był głupi poszedł do łączności. Tak to było.
No jest za duży, bo wiesz, jak ja widzę czasem, jak mi pokazujesz jakieś te modowe zdjęcia, że te laski chodzą w takich workach wielkich i pozują tak.
Jest za duży. I pozują tak. <laughs>
Ale on jest po prostu...
Ja też czasami tak pozuję, tak wiecie, tak.
<laughs> Jakby ktoś ci...
Taka bitch.
Co?
Ale niektórzy robią to jeszcze bardziej.
Jeśli ktoś zna takie osoby, to niech zachowa to dla siebie w milczeniu. Ogólnie ładny, no ale za duży, to nie wiem, no. To, to no, trzeba oddać, no co.
Ewidentnie nie można o nim powiedzieć ciasny, ale własny. <laughs> No to co, kochani? To już jest koniec tych zakupów.
To jest koniec tych zakupów?
To jest koniec tych zakupów.
To jest koniec tych zakupów?
To jest koniec tych zakupów.
Czy to jest koniec tego filmu?
Nie? Jeszcze podsumujmy. Bardzo podoba mi się torebka, jest boska. Jedne i drugie buty super. Fioletowy garnitur, krokusik, jestem zakochana. Bezrękawnik out. No i ten garnitur też do wymiany na mniejszy. Czekamy na wasze komenty, moi drodzy.
Wszystkich nowych widzów zapraszamy do subowania kanału.
I tak, totalnie.
Jeśli podobały Wam się te dziwne heheszki, śmieszki, to dajcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobały, to też dajcie łapkę w górę.
Bo czemu klikać w dół, skoro można w górę? Yy, I oczywiście zapraszamy na kanał Asi. No, wpadajcie do niej, bo ona jest super laską.
Tak.
Seriously.
Ja też miałem okazję poznać, Asia nawet u nas nocowała raz czy parę razy, także Asia jest mega spoko, mega ją lubimy.
Tak, no. No, nocowała, sprawdziła się, super.
Ładnie pościeliła potem. <laughs>
Nie pobrudziła nic, nie pobiła szklanek. Polecam ją zapraszać do siebie, naprawdę.
Polecamy tę Allegrowiczkę. Cześć!
Pa!